Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym teście na moim kanale. Dzisiaj po raz drugi znajduję się za kierownicą najnowszej Skody Fabii. Za pierwszym razem była to bogato wyposażona Fabia Style. Dzisiaj natomiast jest Fabia, która jest bezpośrednim konkurentem, takim wewnętrznym trochę konkurentem, testowanej ostatnio przeze mnie Ibizy FR. Samochód, o którym też w przypadku Ibizy wspominałem. Fabia Monte Carlo. Odpowiedzmy sobie na pytanie, czy taka wersja jest warta grzechu. Zapraszam. Oczywiście, moi drodzy, wszystko jest kwestią gustu, ja się z tym jak najbardziej zgadzam, jak najbardziej potwierdzam, natomiast kiedy ktoś pokazuje mi taką Fabię w takiej wersji, to ja odpowiadam yes, please, tak, bardzo chętnie, bardzo poproszę. Tak jak wspomniałem na wstępie, to jest Fabia w najwyższej wersji specyfikacyjnej Monte Carlo. Monte Carlo to również oznacza, że jest to wersja nieco usportowiona, ale nie tylko wizualnie, o tym jeszcze za chwilę. Co tutaj się dzieje wizualnie? W tym przypadku mamy egzemplarz, jak wspomniałem, bardzo, nie wiem czy tak można określić, suto wyposażony. Bardzo bogato wyposażony, mamy dwukolorowe nadwozie, dodatkowo dach jest przeszklony, co myślę, że było widać na wstępie ze środka. Wersja Monte Carlo oznacza, że mamy wyczerniony przedni grill, czy atrapę chłodnicy. Mamy w tym przypadku polakierowane na czarno lusterka, tak jak wspomniałem, nadwozie jest dwukolorowe. Można też mieć nadwozie jednokolorowe, w zależności od tego, co się komu podoba. Mamy specjalne oznaczenia Monte Carlo na przednich błotnikach, w tym przypadku opcjonalne 17-calowe felgi z elementem charakterystycznym dla Skody XXI wieku, czyli alufelgi mają nakładki aerodynamiczne, które można również ściągnąć. Przechodząc do części tylnej, aha, bo jeszcze Wam nie pokazałem czegoś w części przedniej, nieco bardziej agresywnie wystylizowany zderzak. Bardziej mam tutaj na myśli te czarne dokładki po bokach. Przechodząc teraz już w pełni legalnie do części tylnej, mamy wyczernione napisy, nazwę modelu oraz nazwę marki. Udający, oczywiście, bo on nie jest prawdziwy dyfuzor, ale wygląda to bardzo apetycznie. I generalnie cały samochód, muszę przyznać, że w takiej konfiguracji, w odmianie Monte Carlo wygląda naprawdę apetycznie. Wygląda w sposób usportowiony. Czy daje to również wrażenia z jazdy? Usportowione, o tym za chwilę. Pokażę Wam jeszcze, jak się siedzi z tyłu. Ja Wam to już pokazywałem, ale tutaj mamy nieco inne fotele. Ja mam oczywiście fotel ustawiony pod swoje wymiary, swój wzrost. Ja przypominam, mam 1,86 m. Miejsce na stopy jest. Kamera nie może mi złapać teraz ostrości. Na kolana już jest nieco gorzej, ponieważ kolana wpadają mi w oparcie przedniego fotela, który ów fotel, jak widzicie, jest jednoczęściowy, ponieważ wersja Monte Carlo oznacza również, że mamy tutaj kubełkowe fotele z przodu. Dodatkowo mamy też zmienioną tapicerkę i czerwone elementy we wnętrzu. Ale pokażę Wam to w części przedniej. Będzie to lepiej widoczne. A więc cech charakterystycznych odmiany Monte Carlo ciąg dalszy. Tak jak wspomniałem, te znakomicie wyglądające, ale nie tylko wyglądające, bo one mają bardzo dobre podparcie boczne ciała i są fantastycznie wygodne. Kubełkowe fotele ze specjalną tapicerką, taką szaro-czerwoną, szaro-czarno-czerwoną, dokładniej mówiąc. Mamy w tym egzemplarzu czerwone wstawki, wstawki kolorystyczne, które mamy na drzwiach i na konsoli centralnej. Zobaczcie. No i też kierownica. Wstawki czerwone są również tutaj wokół mieszka skrzyni biegów. I kierownica trójramienna, taka no usportowiona, można by było powiedzieć. Znakomicie leżąca w dłoniach, tutaj w bocznej sekcji z perforacją. W całości jest podgrzewana w tym egzemplarzu i specjalne oznaczenie Monte Carlo właśnie na ów kierownicy. Cała reszta to doskonale znana kompozycja. Mamy takie charakterystyczne żłobienia z nazwą modelu, mamy wirtualny kokpit, mamy multimedia, ale o tym powiem nieco więcej za chwilę. Słuchajcie, moi drodzy, nie wspomniałem jeszcze o jednym elemencie we wnętrzu, elemencie charakterystycznym dla odmiany Monte Carlo, bo mówiłem o tych czerwonych wstawkach, mówiłem o tej znakomitej tapicerce, znakomitych absolutnie fotelach, ale wersja Monte Carlo daje nam jeszcze takie wykończenia, które mają nam imitować włókno węglowe. I to wykończenie jest zarówno obecne tutaj na konsoli centralnej, tutaj jeszcze mamy taki biały szew, zarówno tutaj, jak i na boczkach drzwiowych, które są miękkie, warto dodać. Ale to wszystko, co Wam do tej pory pokazałem, to jest kwestia estetyki samochodu. Monte Carlo gwarantuje nam Taką mocno podrasowaną estetykę samochodu. Pytanie, czy odmiana Monte Carlo dosięga również zmian mechanicznych, zmian w czuciu, w feelingu samochodu. O tym za chwilę. Jeśli mówimy o wyposażeniu. Ja się rozwodziłem też na ten temat w pierwszym teście Fabii. Postaram Wam się go gdzieś tutaj zalinkować. Ale dzisiaj czasy mamy takie, że hatchbacki z segmentu B, do którego Fabia oczywiście się zalicza i jest jednym z głównych reprezentantów, można by było powiedzieć. Czasy mamy takie, że nawet samochody miejskie potrafią być znakomicie wyposażone. I to jest też taki przykład. Wspomniałem, że mamy cały przeszklony panoramiczny dach. Mamy tą znakomitą kierownicę, która jest w całości podgrzewana. W przypadku Fabii mamy fantastyczne multimedia, które bardzo cenię, które mają bardzo szerokie możliwości. Apple CarPlay, Android Auto, bezprzewodowe. Jest oczywiście znakomita nawigacja. Ja wspominałem o tym już wielokrotnie, ja te multimedia bardzo cenię, natomiast uważam, że starsze wersje, starsze multimedia były nieco bardziej intuicyjne. Ja się łatwiej z nimi dogadywałem, tutaj mam no nieco więcej trudności powiedzmy, ale to nadal jest fantastycznie nośne informacyjnie i ma bardzo wiele różnych możliwości. Jest oczywiście wirtualny kokpit, cyfrowe zegary, ale do tego już się człowiek powoli przyzwyczaja, mój Boże, no takie mamy czasy. Akurat wirtualny kokpit w Skodach cenię sobie, jest bardzo znowu nośny informacyjnie, całkiem czytelny, więc nie mam złego słowa do powiedzenia o nim. Nie wiesza się. Warto też zwrócić na to uwagę. Automatyczna dwustrefowa klimatyzacja w przypadku Fabii. Mamy reflektory bilet, to nie są reflektory matrycowe, ale świecą znakomicie. Mamy również kamerę cofania, to Wam zademonstruję. O proszę. Jest kamera cofania, są systemy wsparcia, systemy ochronne. Ten akurat egzemplarz nie ma na przykład systemu nadzorującego martwe strefy pojazdu. I co ciekawe, jest podgrzewana kierownica, ale nie ma podgrzewanych foteli. Podgrzewane fotele są elementem pakietu zimowego, więc to trzeba sobie doklikać osobno. Jest tutaj całkiem bogato, jest naprawdę dobrze, trzeba o tym powiedzieć. Natomiast Aha, no i jest również adaptacyjny tempomat razem z funkcją Travel Assist. W tym akurat egzemplarzu Travel Assist miewa pewne problemy z działaniem. Natomiast jest to możliwe i można coś takiego mieć również w Fabii. Pytanie drugie. Czy kwestia, którą już poruszyłem, czy odmiana Monte Carlo ma wpływ na to, czym jeździmy, jak jeździmy i jak czujemy samochód? To, co ja mam tutaj i to, z czym ja jeżdżę, to jest silnik, który ja już dobrze znam, ponieważ miałem go w Fabii po raz pierwszy, w tej pierwszej, najnowszej Fabii, którą testowałem, a mianowicie litrowy silnik benzynowy, trzycylindrowy 1.0 TSI o mocy 110 koni mechanicznych, z tym, że w odmianie Style za pierwszym razem ja ten silnik miałem połączony ze skrzynią DSG, a tutaj mam skrzynię sześciobiegową manualną. I muszę Wam powiedzieć szczerze, z ręką na sercu, że o ile DSG gwarantuje dużo wyższy komfort w mieście, to jednak wolę tą skrzynię manualną, ponieważ no ta skrzynia pracuje znakomicie. To po pierwsze. Po pierwsze, ta skrzynia jest całkiem precyzyjna, trzeba o tym powiedzieć. Ona jest, że się tak wyrażę, nieomylna, nie popełnia błędów. Wbija dokładnie te biegi, które ja sobie życzę i działa to znakomicie. Jest całkiem precyzyjna, ale wystarczająco komfortowa na co dzień. To jest też jej domena. To po pierwsze. Po drugie natomiast Fabia z tym silnikiem i ze skrzynią manualną zużywa wyraźnie mniej paliwa. A testuję samochody, obydwa egzemplarze w bardzo porównywalnych porach roku. Zużywa mniej paliwa, średnio ze skrzynią manualną Fabia pali mi około litr mniej. Średnio około 6 litrów, tak to trzeba liczyć. Jeżeli porównywałbym 1 do 1 wyniki zużycia paliwa z miasta i z trasy, to muszę przyznać, że czasami te różnice są wyższe niż 1 litr. I to też przemawia na korzyść wersji ze skrzynią manualną. Jeśli chodzi o prowadzenie samochodu, no układ kierowniczy nie jest jakoś specjalnie angażujący. Układ kierowniczy daje mi poczucie pewnego prowadzenia, daje mi poczucie stabilności samochodu, pozwala mi na pewne reakcje samochodem. Jest tutaj kilka też trybów jazdy i tak naprawdę Ja najczęściej jeżdżę w trybie normalnym. Można też sobie tutaj wrzucić tryb sportowy, natomiast subiektywnie tryb sportowy zmienia tylko i wyłącznie pracę tego układu kierowniczego właśnie. Przy czym ten układ kierowniczy nie staje się jakoś specjalnie bardziej precyzyjny. On się staje cięższy, tak bym to określił. Więc ja nie przerzucam się w tryb sport, jeżdżę w trybie normalnym, jest mi dobrze, jest mi absolutnie wystarczająco. Nie jest to precyzja skalpela, precyzja chirurga, natomiast jest absolutnie wystarczająco. Jeśli mówimy o resorowaniu, o pracy zawieszenia, to w wersji Monte Carlo zauważam wyraźnie bardziej jędrne nastawy zawieszenia, a nawet pokusiłbym się o stwierdzenie, że są to już sztywne nastawy zawieszenia. Trzeba mieć to na uwadze. Oczywiście mamy tu też 17-calowe te opcjonalne felgi, ale komfort resorowania płynie wyraźnie od zawieszenia i o ile to zawieszenie subiektywnie jest bardziej sztywniejsze w stosunku do zwykłej Fabii, zwykłej mam na myśli odmianę Ambition czy odmianę Style, którą testowałem za pierwszym razem, o tyle ten komfort resorowania nadal jest absolutnie wystarczający do użytkowania na co dzień. Nie ma na co narzekać. Jeśli chodzi o wyciszenie, no jest to samochód miejski, głównie miejski, więc przy wyższych prędkościach to wyciszenie nie jest jakoś rozpieszczające, nie jest absolutnie znakomite, to trzeba mieć na uwadze. Natomiast nie jest źle, to trzeba przyznać. Nie wspomniałem jeszcze o dynamice tego 110-konnego silniczka, który mam pod maską, ale o tym mówiłem w przypadku poprzedniego testu Fabii. Dynamika jest wystarczająca. Naprawdę nie ma na co narzekać, nie ma się czego wstydzić. I cóż, reasumując, muszę przyznać, że odmiana Monte Carlo to jest, oprócz tego, że jest to wersja topowa specyfikacyjnie i jest też wersją najdroższą, bo trzeba się z tym liczyć, trzeba się liczyć z kosztami, to jest to odmiana z mojego punktu widzenia niezwykle przyjemna. A mówiąc przyjemna, mam na myśli to, że nie jest to samochód, który próbuje nam za wszelką cenę udowodnić, że jest samochodem sportowym, że coś próbuje udawać, że próbuje być czymś, czym de facto nie jest. Nie. Fabia Monte Carlo jest oczywiście usportowiona wizualnie, ona nieco sztywniej resoruje i daje takie ogólne poczucie nieco bardziej usportowionego charakteru, ale to jest nadal Fantastycznie zbalansowany samochód, fantastycznie komfortowy samochód, który spokojnie, bez żadnych wyrzeczeń można użytkować na co dzień. I w pierwszej linii takie mam przemyślenia właśnie na temat Fabii Monte Carlo. Ze względów estetycznych przede wszystkim uważam, że na pewno warto się tą wersją zainteresować. To po pierwsze. Po drugie natomiast muszę przyznać, że właśnie warto pójść w kierunku Fabii Monte Carlo, bo nawet taki egzemplarz, fakt, że ja mam tutaj 110-konny silniczek ze skrzynią manualną, ale absolutnie nie pożera naszych finansów. Ten konkretny egzemplarz, który ja testuję, naprawdę obficie wyposażony, kosztuje niecałe 107 tysięcy złotych. Natomiast porównując 1 do 1 do Ibizy FR, którą testowałem, możemy sobie do Fabii też wrzucić silnik czterocylindrowy 1.5 połączony tylko i wyłącznie z DSG, tam mamy 150 koni. I taka Fabia nadal będzie tańsza od bezpośredniego konkurenta w postaci ów Ibizy. I to będzie zauważalnie tańsza, bo to są oszczędności rzędu 10 czy ponad 10 tysięcy złotych. Jest o czym mówić. Więc czy warto się zainteresować Fabią? Ja już to mówiłem za pierwszym razem, tak, warto. Natomiast odmiana Monte Carlo pokazała mi, że na pewno warto pójść od razu w kierunku tej topowej specyfikacji, bo to jest naprawdę interesująca propozycja. No i propozycja, która gwarantuje nam szachmat w przypadku hiszpańskiej konkurencji, wewnętrznej konkurencji. Biorąc pod uwagę konkurencję z innych marek, Fabia też nierzadko potrafi być tańsza. I jest to naprawdę znakomita propozycja. Znakomity samochód, bardzo dobrze mi się tym samochodem jeździ. Ja wiem, że to brzmi jak laurka dla producenta, ale szczerze mówiąc, ja tutaj nie znalazłem wielu wad. Są elementy, które mnie delikatnie drażnią w Fabii, ale to są drobnostki w typie tego, że na przykład mamy ten panoramiczny szklany dach i nie ma rolety, żeby go zasunąć. To jest oczywiście moje widzimisię, ale ja bym chciał, żeby taka roleta była. To po pierwsze. Po drugie natomiast chwała Skodzie za to, że w XXI wieku, pomimo tego, że mamy tak rozbudowane multimedia, mamy wirtualne zegary, to nadal mamy kilka fizycznych przycisków na kierownicy, mamy kilka fizycznych przycisków od klimatyzacji oraz wokół tego wybieraka skrzyni biegów. Natomiast mamy też fizyczne pokrętło od klimatyzacji. Nie rozumiem natomiast, Dlaczego w przypadku klimatyzacji podgrzewanie przedniej szyby odbywa się już tylko i wyłącznie za pośrednictwem ekranu multimediów. Gdybym nie trafił na to przypadkiem, to szczerze mówiąc nawet bym nie wiedział, że ta szyba przednia jest podgrzewana. Okej, widać tutaj te delikatne lamelki, więc można się domyślić, ale powiem Wam szczerze, że ja to zauważyłem dopiero na drugi dzień. Szkoda, że są takie rozwiązania, ale reasumując, ogólnie rzecz biorąc, samochód zdecydowanie warty polecenia. No i też warto pamiętać o tym, żeby w mieście wyłączyć nadzór nad pasem ruchu, bo on działa dosyć natarczywie. Na szczęście robi się to z poziomu kierownicy i tak naprawdę trzema kliknięciami mamy ten nadzór włączony. Świetna propozycja, zwłaszcza w odmianie Monte Carlo, godna polecenia. Jeśli ktoś chciałby wrzucić więcej charakteru, czy wycisnąć więcej charakteru z tej odmiany Monte Carlo, no to na pewno warto udać się w kierunku tej odmiany czterocylindrowej 1.5. Natomiast do jazdy po mieście trzycylindrówka litrowa, pomimo że brzmi to przezabawnie, to jednak jest wystarczająca. I w manualu. Zdecydowanie w manualu. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Link do pełnego testu umieszczę niezmiennie w opisie tego filmu. Zachęcam Was do subskrybowania, do zostawiania łapek w górę i oczywiście do oglądania kolejnych testów, które myślę, że będą się pojawiać u mnie na kanale. Pozdrawiam Was, zostańcie w zdrowiu i do zobaczenia na drodze. Hej!